Do odważnych świat należy. Ja wierzę w to, że nie jadę sama. Dobrze, aniołowie będą ze mną, czy to w postaci ludzi, których spotkam na drodze, czy w takiej Bożej mocy. Myślę, że wszystko będzie dobrze, a poza tym jadę szlakiem świętego Jakuba, więc myślę, że ten święty też będzie mnie prowadził tą drogą.
Ania dzisiaj wyrusza w niesamowitą podróż na tym pięknym rowerze, ja go już nazwałem ogierem. Jedzie do Hiszpanii światem, szlakiem świętego Jakuba do Santiago de Compostela.
Za chwileczkę rozpocznie się bieg prowokacji, ale też moja wyprawa charytatywna dla Fundacji Nieodkładalni Gliwice Santiago, trzy tysiące osiemset kilometrów po wytchnieniobusa.
Skąd taki zamysł, że pani chce uczestniczyć i nabić w cudzysłowie te kilometry?
Rower to moja pasja od dziecka. Jestem też nauczycielem w szkole podstawowej numer dwadzieścia jeden w Gliwicach. Tam założyłam klub rowerowy i też jestem opiekunem wolontariatu. I chciałam tą pasję rowerową połączyć z pomaganiem. Dziewięć lat z rzędu jeździłam z dzieciakami na wyprawy charytatywne. Gliwice Międzyzdroje, Gliwice Hel, Gliwice Białystok. Kręciliśmy dla Gliwickiego Hospicjum, kręciliśmy dla seniorów, kręciliśmy dla autystycznego Filipa. I w tym roku mieliśmy kręcić dla Fundacji Nieodkładalni z dzieciakami, ale pogoda nie sprzyjała do treningów, więc nie udało się przygotować formy dzieciaków, więc postanowiłam, że ruszę trochę dalej, bo z dzieciakami to jeżdżę siedemset kilometrów na taką wyprawę, więc podwoiłam, a nawet wielekroć podwoiłam kilometry i trzy tysiące osiemset, no za chwilę, za parę minut wyruszam.
Jak to wyglądało pod kątem organizacyjnym, no i jaki jest cel finalny?
Finalny cel jest taki, że Ania, Ania chce zebrać fundusze na naszego wytchnieniobusa. My w Fundacji Nieodkładalni zbieramy pieniążki na wytchnieniobusa, a Ania stwierdziła, że całą tą swoją podróż chce zadedykować i pomóc naszej fundacji. Czyli zbieramy, szukamy darczyńców, którzy za każdy kilometr Ani, a ma do przejechania trzy tysiące osiemset kilometrów, pomnożyć to razy dziesięć groszy, razy złotówkę, może ktoś da pięć złotych za kilometr. Zbieramy po prostu na wytchnieniobusa, to jest dla nas, dla Fundacji Nieodkładalni, a przede wszystkim dla naszych podopiecznych bardzo, bardzo ważne.
Pani Aniu, ale jakby nie było, trzeba mieć sporo, nie tyle co energii, ale odwagi, bo jednak jedzie pani sama.
No tak, do odważnych świat należy. Ja wierzę w to, że nie jadę sama. Dobrze, aniołowie będą ze mną, czy to w postaci ludzi, których spotkam na drodze, czy w takiej Bożej mocy. Myślę, że wszystko będzie dobrze, a poza tym jadę szlakiem świętego Jakuba, więc myślę, że ten święty też będzie mnie prowadził tą drogą.
Czas przygotowania do tej wyprawy jaki był?
Intensywny, No, nie ukrywam, że do takiej wyprawy trzeba się przygotować fizycznie. Też bardzo mi tutaj pomogła Reha Medica, w której formę gdzieś tam przygotowałam. No i mentalnie też trzeba, bo przede wszystkim to głowa pracuje. Wiadomo, że fizycznie trzeba być przygotowanym, ale większość to jest głowa, głowa i głowa.
My mamy taką jeszcze taką, taką, taką akcję, którą prowadzimy, nazywa się to Bieganie w Rydwanie. Po prostu biegacze, którzy yy, już dużo w swoich, że tak powiem, karierach życiowych wybiegali, teraz poświęcają się i biegają z wózkami, z osobami z niepełnosprawnością. Dzisiaj, tak jak pani powiedziała, dwóch dzieciaczków tu nie może być, bo nie mamy jak tych wózków dotransportować tutaj na naszą gliwicką polanę. Gdyby taki bus był, dzisiaj tych dzieciaczków by wystąpiło na pewno więcej.
Codziennie będą na relacje na Facebooku, na moim koncie, na koncie Kilometry Dobra z Gliwic do Santiago i na koncie instagramerowym An on the Bike. Więc tam są te kanały i tam będzie codzienne, codzienne relacje z tego mojego podróżowania, z tej mojej pielgrzymki Państwo będą mogli oglądać. Jeszcze jedna jest ważna sprawa, że osoby, które zadeklarują się za wpłatę za przejechane przeze mnie kilometry, mogą odliczyć to od podatku, ponieważ jest to fundacja i y, osoba, która przekaże datek, robi darowiznę i tą darowiznę można sobie odliczyć od podatku, więc też to jest takie istotne.
Jest to spora ilość kilometrów. Jak będzie wyglądać ta trasa? Czy pani już ma w tym momencie ustalone noclegi?
Nie wiem, jak będzie wyglądać. Totalnie nie wiem. Mam zaplanowany nocleg tylko w Opolu, we Wrocławiu i tu się kończy, a potem droga pokaże.
Ile czasu myśli pani, że to zajmie?
Chciałabym to zrobić w czterdzieści dni. Zobaczymy, jak będzie na drodze, jak będzie z moim zdrowiem, ile będę miała siły dziennie pedałować. Też się liczę z tym, że południe upały, no i zaczną się Pireneje, więc będą też spore podjazdy.
Patrząc za nami grupa dzieciaków, czyli jednak jest to wsparcie.
No jest, zrobili mi ogromną niespodziankę. To między innymi są dzieciaki, które właśnie były ze mną na wyprawach. No cieszę się ogromnie, że, że są tutaj ze mną na mecie. No i chyba pierwszy raz mam wzruszenie, bo zazwyczaj kiedy te charytatywne wyprawy były, to dzieciaki płakały, a dzisiaj jest odwrotnie, jeszcze nie wyruszyłam, a już płaczę. <laughs>
Życzymy powodzenia, no i szerokości.
Dziękuję bardzo i co, bueno camino. <laughs>